Czy słyszałeś już takie słowo elektromobilność? Otóż elektromobilność to obszar gospodarki związany z wprowadzeniem do użytku pojazdów napędzanych silnikiem elektrycznymi. Mogą być to samochody, ciężarówki, autobusy, tramwaje, trolejbusy, pociągi, a także motocykle, skutery, hulajnogi i rowery. Okazuje się, że elektromobilność nie jest wynalazkiem współczesnym. Pierwszy silnik elektryczny został skonstruowany w 827 roku przez węgierskiego księdza Anjosa Ledlika. W 1879 roku Werner von Siemens zaprezentował pierwszy elektryczny pociąg pasażerski. W 1996 roku koncern General Motors pokazał światu model samochodu nazwany EV1. Nie dość, że był rewolucyjny jak na swoje czasy, to na dodatek prawie wszyscy chcieli go mieć, ale po wyprodukowaniu nieco ponad 1000 sztuk sprzedaż wstrzymano, a wszystkie egzemplarze zniszczono. Dlaczego? Spiskowa teoria dziejów mówi, że auto to zagrażało interesom krajów sprzedającym ropę naftową.
Czy wiesz, jak działają pojazdy elektryczne? Najprostszym rozwiązaniem jest doprowadzenie prądu do pojazdu za pomocą przewodu. W ten sposób zasilane są tramwaje, pociągi i trolejbusy, które czerpią prąd z linii elektrycznych zawieszonych nad drogami lub torami. Drugą metodą są baterie, które magazynują energię elektryczną. Żeby zrobić z nich użytek, trzeba je najpierw naładować za pomocą specjalnej ładowarki albo zwykłego przewodu podłączonego do gniazdka. Trzeci sposób to generator prądu w pojeździe. Ale czy auta elektryczne są faktycznie bardziej ekologiczne i czy powinniśmy stawiać na elektromobilność? Sprawdźmy to.
Po pierwsze, pojazdy elektryczne nie emitują trujących spalin, ale dwutlenku węgla. Po drugie, są dużo cichsze niż pojazdy spalinowe, co ma znaczenie zwłaszcza w miastach. Po trzecie, sprawność silnika elektrycznego to ponad 90%, podczas gdy silnik spalinowy pracuje ze sprawnością jedynie 30-40%. Baterię można ponownie wykorzystać.
Po piąte, do samochodu elektrycznego trzeba mniej części, które trzeba rzadziej wymieniać. Rachunek wychodzi na plus. Po polskich drogach i ulicach jeździ nieco ponad 10 tysięcy samochodów elektrycznych, ale liczba ta z każdym rokiem wzrasta.
Czy samochody elektryczne zupełnie wywrócą świat? Chiny produkują już 4 razy tyle pojazdów elektrycznych co USA. Konsekwentnie przejmują także kopalnie kobaltu i litu na świecie. Po co? Ponieważ to główne budulce baterii, państwo chińskie po cichu przygotowuje się na postnaftową erę, która nadchodzi wielkimi krokami. To zmieni świat, jaki znamy. Czy wiecie, że w roku 2028 roku używanie samochodów elektrycznych będzie tańsze niż spalinowych? Od 2035 roku wszystkie nowo sprzedawane samochody będą miały napęd elektryczny. A od 2040 sprzedaż samochodów spalinowych zakazana będzie we Francji i Wielkiej Brytanii, a od 2025 roku w Norwegii.
To jest wszystko na ten temat. Czy wiecie już, co to jest elektromobilność?
Dzień dobry, nazywam się Jaś Nowicki, jestem uczniem klasy 10A i jestem autorem tego filmu.
Dzień dobry, nazywam się Kuba Nowicki i chodzę do 5. klasy i jestem autorem tego filmu.
Nazywam się Kasjan, chodzę do szkoły podstawowej numer 22. Razem z moimi kolegami zrobiłem ten film.